Witam Was wszystkich serdecznie. Postanowiłem nagrać taki film y, odnośnie wieści ze świata Embervale, dlatego że no, dawno już nie było takiego grubszego patcha, a ten patch, który był w lutym, no niestety nie był to patch, który wnosił cokolwiek do gry, więc postanowiłem nagrać takiego, taki filmik, w którym Wam powiem co nieco, co twórcy planują na przyszłość. Zacznijmy sobie od tego, że ostatni patch, jak sobie tutaj wejdziemy, ostatni patch grubszy teoretycznie był czternastego lutego. Niestety nie omawiałem go z dwóch względów. Po pierwsze, ten patch nic, ale to praktycznie nic nie wniósł w y, tutaj, jeżeli chodzi o mm, zawartość do gry. Jedyne co mieliśmy, to mieliśmy olbrzymie poprawki błędów, czyli między innymi tam naprawili niektóre y, miejscówki, naprawili wyświetlenie się mgły w niektórych miejscach i tak dalej, i tak dalej. Ogółem były to po prostu takie mm, poprawki, a nie było tutaj nowej zawartości, nowego kontentu. To po pierwsze, a po drugie, no wstyd się przyznać, ale przeoczyłem jakoś tego patcha. Dlatego prawdopodobnie, że yy, uruchomiłem grę i nie zobaczyłem tam nic nowego, po prostu nic się mi w oczy nie rzuciło, a przecież nagrywałem też inne odcinki, nagrywałem survival mode, nagrywałem tam też budowanie, natomiast no, ten patch nic totalnie nie zmienił, teoretycznie duży, natomiast twórcy szykują się na większego patcha już niedługo. Niestety nie wiemy dokładnie, co nam szykują, ale prawdopodobnie będzie to znowu nowy biom, znowu będzie dużo nowej zawartości, więc na pewno na kanale wtedy pojawi się dużo więcej filmików związanych z Enshrouded w tym okresie. Co jeszcze można tak podsumować? Chciałbym tutaj, aha, no i jeżeli chodzi o te rzeczy, co będzie w nowym patchu, zapowiedzi będzie tutaj na takim wydarzeniu dziesiątego kwietnia będzie takie wydarzenie Triple I Initiative, inicjatywa triple, potrójne I, inicjatywa, która pokazuje różne tam właśnie zapowiedzi gier i ogółem też jest dos- dedykowana grom ze wczesnego dostępu. Jak tutaj sobie zobaczycie, tam na samym początku był właśnie taki fragmencik dwusekundowy z Enshrouded. Tutaj dalej pokazują inne gry, ale ogółem będzie miało swoje pięć minut w tej inicjatywie właśnie Enshrouded i twórcy zapowiedzieli, że właśnie w tym momencie, na tym właśnie wydarzeniu zapowiedzą, co będzie w najnowszym patchu. Także już niebawem, bo raptem za osiem dni dowiemy się, co też twórcy nam szykują w update'cie, który wyjdzie albo w kwietniu pod koniec, albo początkiem maja, więc już niedługo będziemy mieć naprawdę duży update do Enshrouded, w którym to będziemy mogli się, że tak powiem, znowu zagłębić w świat Embervale i znowu będziemy mogli y, zobaczyć, co też twórcy nam nowego dali. Co tam będzie w tym patchu? Po pierwsze jeszcze też chciałem taką informację wam powiedzieć, może niektórzy nie wiedzą, ale premiera została przesunięta na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego, jak widzicie tutaj zresztą z notatki takiej prasowej. To są informacje tutaj, które już gdzieś tam były podawane publicznie, więc mogę spokojnie pokazać wam tą notatkę prasową. W każdym razie, jak widzicie, do dwa tysiące, do wiosny dwa tysiące dwudziestego szóstego będzie nam, przyjdzie nam czekać na pełną wersję gry. Natomiast co też takiego będzie w tym nowym patchu, to możemy sobie tutaj zerknąć na roadmapę dwa tysiące dwudziestego piątego. To wszystko, co tutaj jest, to już zostało dodane. Nie dodano tylko tych dwóch rzeczy. Tych dwóch rzeczy nie dodano. Dodano tekstowy czat, dodano voice, ten głosowy czat, dodano też te emotki i tak dalej. Nie dodano tutaj tych dwóch rzeczy i myślę, że na razie tych dwóch rzeczy nadal nie będzie. To myślę, że dopiero będą takie rzeczy, które dojdą w ostatecznych takich patchach pod koniec gry, ponieważ no, w tej chwili to by mogło zaburzyć im koncepcję niektórych rzeczy, dlatego pewnie te rzeczy dwie tutaj dojdą później. Więc ja obstawiam, że skoro teraz taka długa była przerwa od patcha właściwie zimowego, bo ten styczniowy jasne wnosił troszkę tam, dali nam też jednego nowego N P C-a z okazji tego nowego roku chińskiego, dostaliśmy tam też trochę te narzędzia nowe do budowy, typu tam niszczenie, niszczenie czy naprawianie budynków, czy też ten to narzędzie do robienia tych winorośli, tak, czy tam grzybów i tak dalej na ścianach. Natomiast nie było tam żadnego takiego, takiego większego kontentu w stylu jakiegoś nowego biomu i tak dalej, więc ja myślę, że szykuje nam się teraz nowy biom, bo gra troszkę, wiadomo, jak nie ma nowego kontentu, no to troszkę jest odkładana. Ja też między innymi tę grę troszkę gdzieś tam na uboczu teraz traktowałem, mimo że nagrywałem jakiś tam content, to nie było tego wiele, ale przy tym wiadomo, jak będzie nowy biom, no to będzie to bardziej intensywne dla mnie doznanie i będę w stanie wam tutaj gdzieś tam prezentować te wszystkie nowe odkrycia i wynalazki, które będą w nowym patchu. I myślę, że będzie jakiś system eventów dodany już teraz. Potem co myślę, że tutaj jeszcze dadzą? Możliwe, że doczekamy się, na pewno doczekamy się tych Hollow Hallsów. Jestem sto procent pewny, że będą te Hollow Hallsy brakujące w tym nowym biomie, w tym nowym update'cie. No i być może będzie biom wodny. Być może będzie biom wodny. Bardzo bym chciał, bo to by oznaczało, że y, po prostu będzie co robić w najnowszym patchu i na pewno znowu będzie można spędzić w grze kilkadziesiąt nowych, ciekawych godzin. Natomiast jeszcze, czy będzie jakiś nowy tryb? Prawdopodobnie będzie nowy tryb, że będziemy mogli na, na jakieś takiej rajdy na bazę zrobić. I czy to wyjdzie w tym update'cie? Trudno mi powiedzieć. Ja obstawiam, że albo dodadzą tą właśnie wyspę z rajdami, albo dodadzą biom. Jedno z dwóch dodadzą, więc wolałbym, żeby to był jednak mimo wszystko ten tutaj wodny biom, a nie te rajdy na bazę, bo szczerze mówiąc, za to kocham Enshrouded, że tam mi ta baza się nie niszczy, mogę sobie spokojnie budować i ogólnie gdzieś tam te rajdy na bazę są w innych y, po prostu survivalach i tutaj ja tego nie potrzebuję. Ja rozumiem, że niektórzy chcieliby te rajdy na bazę i tak dalej. Ja tego nie potrzebuję. No jak będzie, no to zobaczę, jak to będzie wyglądać. Natomiast w obecnej chwili jakoś nie jest to moim marzeniem. To jest taka moim zdaniem na siłę dodana rzecz, znaczy na siłę rzecz, którą chcą dodać, ale jak widać to będzie osobna jakaś wyspa, a nie bezpośrednio to będzie zaimplementowane w świecie, albo wyspa, albo tryb. Trudno, trudno mi powiedzieć, co to tam też będą planować. Mam nadzieję, że raczej tutaj będziemy mieć ten biom wodny. No i to właściwie tyle. To właściwie tyle, jeśli chodzi o nowinki z Enshrouded, czyli czekamy sobie spokojnie na Sylwia. Kurde, mi tu przeszkadza. Sorki za Sylwię. Nie wie o tym oczywiście, że nagrywam, więc <laughs> tak się zdarzyło. E, e, oczywiście, jeżeli będą jakieś inne nowinki, no to będę was oczywiście informował. Natomiast jeśli chodzi o Natomiast jeśli chodzi o te, to wydarzenie The Triple I, to dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym to nadawał na żywo i żebyśmy sobie mogli obejrzeć, komentować, bo to będzie dziesiątego kwietnia, więc całkiem niedługo i można byłoby takie wydarzenie obejrzeć na żywo i zobaczyć, co też tam ciekawego będzie się działo. No bo poza, wiadomo, Enshrouded można byłoby jeszcze podejrzeć, jakie inne ewentualnie mm, gierki ciekawe wychodzą w najbliższym czasie i przy okazji sobie dodać je do listy życzeń. No i dobra, tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę. Do usłyszonka. Hejo, trzymajcie się, Enshroudowcy.